Czy ja też myślę, że to będzie skalowało
Dobra, dziękuję.
Dzięki.
po tym cage'u. <laughs> E, do kogo masz pytanie, skąd do nas dzwonisz, jak masz na imię?
E, Wiesz co, powiem tak, e, chciałbym się w ogóle przywitać tutaj z wami, z chłopakami w studiu oraz całą tutaj naszą widownią.
Hej.
Heja.
E, powiem tak, ja ogólnie jestem akcjonariuszem, jestem akcjonariuszem ekipy, spółki
Witam, witam.
O, super. Lux.
e, i chciałbym tutaj rzucić kilka takich luźnych moich spostrzeżeń, ponieważ wiele osób tak naprawdę nie wie, jak naprawdę wygląda. E, chciałbym tu poruszyć kwestię ekipy jako firmy, jako spółki, jako spółki z giełdy, tak? Nie jako tej grupy znajomych. E, ogólnie jako, jako akcjonariusz no, czuję się mega zlekceważony przez cały management, przez to, co zarządza tą u góry. Komunikacja z nimi jest y, no, bardzo trudna. Jakby wiele tam jest różnych, różnych tam problemów. E, ciągłe wymówki z, ze strony właśnie tutaj pana prezesa czy też zarządu, ciągłe zrzucanie winy na coś, że coś jest przez coś, wiesz, wieczne opóźnienia. E, ogólnie sam kontakt wygląda tak, że jeżeli się nie dobijasz sam do spółki, e, no to fo- rozmowa jest formą czatu, czatu na Messengerze, co według mnie nie jest od-, wiesz, wystarczające, jeżeli ktoś, załóżmy, zainwestował jakąś, jakąś tam sumę pieniędzy, e, a po prostu kurs akcji leci cały czas w dół, no tam trochę się odbija, ale leci cały czas w dół i wiesz, i to jakby zostajesz sam wtedy z takim pytaniem, czemu tak się dzieje? E, I wiesz, pytasz, co się dzieje, czemu na przykład dalej tych akcji się nie ma na, na kontach, a jesteś dalej jakby olewany i mi się wydaje, że tam jakby też w tym zarządzie nie do końca są osoby, które powinny się znajdować na swoich stanowiskach, bo nawet...
Czy czujesz się w jakiś sposób o- oszukany?
E, tak, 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 tak. E, bardziej, wiesz, chciałbym przejść do tego, że ja oczekiwałbym w momencie, w którym jesteś jednym z pierwszych akcjonariuszy e, tak dużej spółki, tak? Jakiegoś ciągłego kontaktu, chciałbym posiadać wiedzę o tym, co się w danej chwili dzieje w spółce, jakie oni mają plany, czemu załóżmy, wiesz, tam o, ogólnie kurs od wyjściowej ceny spadł o połowę, tam się później bodajże odbił na około złotówkę. E, I tak naprawdę, no, gdyby nie to, że sam gdzieś tam śledzę, co się dzieje, wiesz, w internecie, czy tam jakieś Twittery, co oni tam piszą, to bym nie wiedział nic kompletnie, co się dzieje, nikt, nikt mnie o niczym nie informuje. Wszystko tak naprawdę jest w zasadzie, no, no wzięliśmy pieniądze na inwestycje, no i, i nara.
Hmm.
E, ogólnie jak chodzi o samo, samo, same kwestie takie informacyjne, to nieraz e, chciałem nawiązać właśnie mm, jakąś rozmowę, konwersację, e, no to czasami trzeba było naprawdę po kilka dni czekać na odpowiedź, bo, no bo na przykład był weekendzik, no i nikt nie miał czasu odpowiedzieć przez weekend, co jest tak naprawdę, no naprawdę nieprofesjonalne, jeżeli mówimy o kwotach, no nie małych, bo to są kwoty, no, za które można kupić mieszkanie, tak, w mieście.
A czy dużo zainwestowałeś w, w spółkę ekipy?
No, kupisz mieszkanie.
Okej. A na jak, w jakiej dzielnicy?
W jakim mieście?
W jakim mieście? W jakim mieście?
W jakim mieście?
Warszawie w centrum.
W jednym, w jednym z większych miast Polski na pewno, no taką kawalerkę albo małe, małe, wiesz, dla studentów mieszkanie, takie dwupokojowe.
Pół bani.
dwupokojowe.
Nie.
Bandura szybko obliczył. <laughs>
W Warszawie w pół bani.
No, no dobrze, a ym, y,
I jeszcze, jeszcze, jeszcze chciałem tylko dodać, że, że najgorsze, najgorsze jest to, że tak nie do końca wiadomo, co, te, co ta spółka planuje sama w sobie, bo jakby...
właśnie o to też chciałem za chwilę dopytać Tromby, bo pamiętam, że miało być osiedle ekipy, miały być jakieś wspaniałe gry.
Mhm. <laughs> No to, no to nie no, gra to jest w ogóle, gra to jest najlepszy, najlepsza część tego wszystkiego, te gry, te filmy i to wszystko. Jakby też nie chcę tutaj za dużo na ten temat się wypowiadać, bo nie wiem, na ile sobie mogę pozwolić, e, ale no ogólnie pierwsze spotkania, same pierwsze spotkania tam z, z zarządem, z panem prezesem, no to, to była kraina, po prostu jakbyś miał dostać zaproszenia do krainy mleka i miodu, wszystko, wszystko złote. No ale niestety rzeczywistość okazała się trochę inna. Wydaje mi się, że dużo, że oni też mogli się przeliczyć z tym, co planowali zrobić i teraz nie do końca te rzeczy im wychodzą. Nie wiem, co będzie z tym, z tym dalej. Też mi się wydaje, że ludzie nie do końca sobie zdają sprawę z tego, jak to tam naprawdę wszystko wygląda.
A mam pytanie do ciebie, ty jako akcjonariusz, jak ty postrzegasz ten spór Tromby z Frizem?
Tak.
Czy jeżeli, co to będzie dla ciebie oznaczało, jeśli jednak Friz i wujek Luki wypo, wypuszczą te osoby, które chcą odejść?
Ja myślę, że to nie ma kompletnie powiązania jakby z czysto z tą, z tą akcją. W sensie wydaje mi się, że to jest ich konflikt i jakby to nie powinno się łączyć tych dwóch rzeczy, tak? Wydaje mi się, że też jakby początek, o, początek spółki, tam były plany,
No ale jednak wiesz, jeżeli oni wyjdą, no to nie będą, spółka nie będzie zarabiała z ich
ale z
No ale przecież,
współpracy.
tego, nie wiem, z tego,
no ale powiedział wujek Łuki, że marginalna,
No właśnie.
z tego, co, z tego, co mi się wydaje, z tego, co mi się wydaje, to spółka i tak nie zarabia za bardzo na swoich, na tych byłych twórcach, których jakby oni już nie uznają za tą część byłej ekipy, tak?
marginalnie zarabiają, nie? No to jak marginalnie?
Mhm.
Wydaje mi się, że to jest bardziej trzymanie kogoś na siłę, na umowę, żeby pokazać, że to ktoś rozdaje karty, wiesz?
Mhm. Bo ja właśnie sobie tak myślę, to było jedno z moich pytań, że jeżeli e, pozwolą odejść Trombie i, e, i reszcie, no to, to też będzie taki, takie pokazanie tym nowym influencerom, który, którzy, którzy są tworzeni, że będzie taka możliwość. A natomiast jeżeli pokażą mhm. twardą rękę, że nie ma tutaj możliwości wyjścia, no to też ci nowi będą wiedzieli, że jak podpisujemy umowę, no to y, musimy ją y, do, dotrzymać. Bo to też umowy,
Okej.
Tylko warunki umowy, wiesz, jakie są?
z tego co wiem...
Takie obustronne, nie? Że jakby ja muszę robić coś, ale oni też.
Tak, właśnie. Tak, tak, właśnie też chciałem o tym...
I w momencie, kiedy na przykład, mój przykład, przez rok nie potrafią ogarnąć mi żadnej współpracy i tłumaczą się zawsze czymś innym, zawsze inny argument, typu walczę w Fame M M A na przykład, a Gimper, z którym walczyłem, ma takie, ma takie współpracę, że szok.
Nie, poczekaj, poczekaj. A nie, bo to rozumiem, że będzie taki luźny przykład, no bo nikt z tamtej <laughs> strony nie walczył w F M M A, no dobrze.
Tak, tak. No, no i więc wiesz, no to to już, to już sprawia, że stary, wiesz, no jakby ja, ja po prostu straciłem potencjał, straciłem pieniądze I na przykład to, to nie jest spoko, nie?
Nie, bo właśnie... Be, bo, bo, Czyli ty uważasz, że jesteś stratny przez Friza i, i przez ostatni rok.
Przez ostatni rok. Przez ostatni rok. Jakby to jest tak, że wiesz, lecimy, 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 lecimy i nagle jakby, wiesz, projekt Gen Z się zaczął i na przykład taka, ja już jestem, wiesz, nieważny.
No tak, ale macie umowy czas, macie umowy czasowe, e, jednak jedyną możliwością, żebyście mogli te umowy zerwać, jest to, że właśnie ta druga strona nie dotrzymała e, tych, e,
No ale mamy mediację też, mamy oczywiście też, wiesz, sąd, gdyby, gdyby trzeba było, więc to nie jest tak, że jak podpiszesz umowę, to wiesz, to oni mnie nigdy nie puszczą już, ja nie mam szans w ogóle, nie?
tych zapisów. No ale tam masz tej u...
Przecież, wiesz, jak podpiszesz tę umowę, żebyś coś dla mnie robił, a ty tego dla mnie nie robisz w ogóle, no to, to co? To ja nie mam prawa mieć problemu do ciebie? W ogóle?
Jeszcze pytanie do dzwoniącego. Jakie ty uważasz, że powinno być najlepsze wyjście ze strony właśnie spółki Ekipa Holding, żebyś ty jako akcjonariusz był zadowolony? Bo podejrzewam, że ich to też na pewno ciekawi.
Szczerze, ja, ja uważam, ja uważam, że powinni wypuścić tych byłych ekipowiczów. Tak po prostu uważam, bo jakby ta sprawa się będzie się ciągnąć, na pewno się będzie ciągnąć. E, myślę, że to ak- aktualnie, o jakich rzecz- rzeczach ludzie wiedzą, e, w sensie jakby internet wie, to jest no to tylko wierzchołek góry lodowej i jakby uważam, że nie ma sensu ani dla jednej, ani dla drugiej strony, żeby to gdzieś dalej ciągnąć i się sprzeczać, a zwłaszcza, żeby z tym iść do, gdzieś do sądu. E, no bo nikt na tym nie, nie skorzysta, tak? E, jeżeli będą się, nie wiem, czarne chmury zbierać nad ekipa jako spółka akcyjna na giełdzie, to wiadomo, że też ceny akcji i zainteresowanie będzie w dół leciało. Więc ja bym to spróbował jakoś polubownie załatwić i też uważam, że porównywanie nowych twórców tam Gen Z i tego nowego projektu do starych twórców ekipy też nie jest na miejscu, bo jednak tak jak tutaj Mateusz mówił, oni byli częścią, częścią projektu od samego początku, a teraz jednak ten twór Gen Z, tak, to jest coś stworzonego, to jest od, wiesz, od A do Z jest to stworzone. Czyli jakby, no to ja bym tego w ogóle nie, nie porównywał do siebie starej ekipy do tego, co oni teraz aktualnie tworzą.
Masz, Tromba, jakieś pytanie do akcjonariusza? Bo jednak gdzieś tam na pewnym etapie, pamiętam, bardzo zachwalałeś i zachęcałeś ludzi w jednym z odcinków, żeby...
No, oczy... no oczywiście, że tak, bo słuchaj, znaczy inaczej, pomysł z giełdą i tym wszystkim to w ogóle nie był nasz pomysł. My zostaliśmy tutaj podstawieni, postawieni przed faktem dokonanym, że słuchajcie, robimy coś takiego.
A czyj to był pomysł?
Nie wiem, nie wiem, serio nie wiem, ale gdzieś tam w myślach myślę, że wujek Łuki, nie? Mógł to wymyślić.
Okej.
Czemu? Bo po prostu on jako jedyny nie występował na filmach za bardzo i po prostu pewnie siedli kilka razy i przemyśleli z Frizem, że słuchaj, zróbmy, e, ja na tych spotkaniach nie byłem, zróbmy, e, zróbmy giełdę, przekujmy ten biznes YouTube'owo, bo jest bardzo duży, w coś większego, zróbmy większe plany i za to przecież, no wiesz, jakby to jest okej.
Okay. Mhm.
To jest okej, nie? Ale przez...
Ale pamiętam ten film, jak mówiliście, że kurs będzie taki siedemdziesiąt, czterdzieści, tak, a teraz...
Jak się zakładaliśmy, jak wszyscy się zakładali, pięćdziesiąt złotych, coś tam ten.
A teraz to jest i trzy z hakiem.
<laughs> No, No jest.
No to trochę tak, to
No jest.
No jest.
trochę ludzie właśnie, widzowie, którzy wtedy gdzieś tam wam zawierzyli w to, co mówiliście, mogą się czuć no, pokrzywdzeni.
<laughs> No i co? No tak, ale my nie mieliśmy na to wpływu zbyt dużego, nie?
A to nie jest tak, że nie mieliście w ogóle pojęcia, co robicie? I trochę to było na wariackich papierach?
Wiesz co, wiesz co to, to u nas, u nas to trochę zawsze wyglądało tak, że przychodził na przykład, nie wiem, smak napoju do nas, robiliśmy głosowanie, który jest najlepszy, a i tak ten, który był najlepszy dla Friza leciał, nie? W sensie, więc to jakby zawsze tak było po prostu.
Mhm.
Może nie, że zawsze, przy każdym przypadku, ale, ale, ale większość rzeczy tak było, że po prostu no, Karol musiał to ostatecznie zaakceptować jako szef wszystkiego i, i więc wiesz, co z tego, że ty na przykład mówisz nie lubię gazowanego, ktoś mówi nie lubię gazowanego, ktoś też i tak, wiesz, będzie gazowane, nie?
Nie, ale to ciekawe to, co powiedziałeś.
No to, no to wiesz, jakby jak nie do końca masz swoje zdanie w, we wspólnym biznesie, no to co masz powiedzieć, stary?
Mhm. Czy to, bo nie chcemy cię trzymać na siłę na linii, czy to wszystko, czy jeszcze chciałbyś coś powiedzieć?
No tak może podsumowując tylko, że naprawdę, żeby ludzie się zastanowili dobrze, bo myślę, że tutaj nie wszystkie karty są odsłonięte z jednej i z drugiej strony, a widzę, że tam internet nie jest przychylny dla niektórych osób, żeby jednak się powstrzymali z osądem i poczekali na, na zakończenie tej sprawy z tym wszystkim.
Hmm. Dziękujemy bardzo.
Bo to ja, ja, ja myślę, że to, że to jeszcze dopiero się rozkręci. Dobra, dziękuję.
Ja też myślę, że to będzie skalowało po tym cage'u.
Dzięki.
<laughs> Dziękuj, dziękujemy bardzo.